Witajcie, to ja wasz kapitan. Przybywam zdementować największą i najbardziej obrzydliwą plotkę, jaką słyszałem ostatnio na tym kanale. Mianowicie, ktoś powiedział, że kapitan już nic tutaj nie wrzuca. Cóż, <laughs> pora to zmienić. Oh yeah!
Having cheated death during the night of shooting stars, you find yourself as far from your village of Sweetwater as old Falagar's magic could take you.
W każdym razie, yy, wydarzyło się coś bardzo złego. Yy, Wielki Mag nas teleportował w inne miejsce, bo przegrywaliśmy bitwę. Yy, tam zaczęliśmy trenować, przygotowywać się do tego starcia i nagle pojawiły się, pojawiły się jakieś listy e, od jakiejś królowej diabłów czy demonów e, i musimy coś z tym zrobić, powstrzymać to zło. I to jest nasza drużyna. Spójrzcie na nich. Spójrzcie, jak oni wyglądają. Co się dzieje z ogniem i z niebem. Szybko czas płynie. Szybko płynie czas. Szczęśliwi czasu nie liczą. Dobra, stwórzmy sobie drużynę. Mamy... Możemy sobie wybrać portret.
You wanna win? Pick me.
You wanna win, pick me. Chcesz wygrać? Wybierz mnie.
Ready?
Gotowy? Hmm.
I'll be fit for your party.
I'll be fit for the party. Ja, be, ja będę pasował do twojej party. Impreza. Nie, chodzi o, o grupę.
Hey, choose me.
Hey, choose me. Wybierz mnie. Ej, ps, ps. Wybierz mnie. Wybierz mnie. Daj mi chwilę, pomyślę.
You gotta pick me.
Jerry. Ten Jerry wygląda...
You ready? Let's go.
Okej. Czy ja oszalałem? Powiedzcie mi, powiedzcie mi tylko wprost. Czy oni nie przypominają wam czasem obsady
I'm the one you want.
I am the one you want? To mnie chcesz.
Take me with you.
Weź mnie z sobą.
Choose me or suffer.
Choose me, wybierz mnie, albo będziesz cierpiał. Musimy go wybrać, koniec. Eee, choose me.
Choose me. I'm ready.
I'm the one you You wanna win? Pick me. Ready?
Czy, czy ja oszalałem? Powiedzcie mi, czy oni wszyscy nie przypominają wam jakiejś obsady filmu pornograficznego? Mm.
Pick me. You gotta pick me.
Okej.
Pick me.
Okej.
You wanna win? I'm
Take me with.
How about me?
Dobra. Mamy naszą drużynę. Mamy naszą drużynę. Już nie chciałem was zanudzać, nie chciałem was tutaj trzymać zbyt długo przy tworzeniu tej drużyny. Mamy ekipę. Spójrzcie na nich. Spójrzcie na nich. Spójrzcie na nich. The Meme Man. To jest jego imię, imię i profesja. Um, co on ma? Ma... Jaki jest ubrany. The fuck. Pałę ma, oczywiście ma pałę.
Eee, weźmiemy mu nową kuszę. Jakiś miecz zardzewiały, pierścionek sobie stoi. List, kto to będzie czytał, nie ma czasu. Łucznik, weźmie sobie kuszę. O, ma zaklęcie.
Yes.
Je, yes! Czy można bardziej machać głową? O nie, jakaś, coś się dzieje za oknem. Weź sobie to, przeczytaj sobie to.
Yes.
Yes! Yes! Czy oni też grali w Walkirię? Okej.
Okay.
Okej. Okej.
Okay.
Okej. Co on przysiady robi? Co on tam głową? Jesus, okej.
Very nice.
Very nice. Jaki głosik ma? Jaki mały głosik. Okej. To jest very nice. Dobra, mamy to. Przygotowane jesteśmy. E, zaklęcia przygotujmy. On może mieć... No, nie potrzebuje zaklęcia na razie. E, on może sobie przygotować pierwszą pomoc. E, yes!
Yes.
I ognistą strzałę.
Yes.
Okej. Dobra, skoro mamy, to jest nasza, to jest nasza drużyna, to jest nasze miasto, tu zaczynamy grę. Ok, tu zaczynamy grę, nie jest źle. Początek, początek jest dobry, czekajcie. Hmm.
Need a ride?
Need a ride? O, możemy jechać do zamku Iron Fist w dwa dni. dwadzieścia pięć złota. Na razie dzięki. Podkowy, bardzo ważne, przyniosą szczęście. Bardzo ważne, zawsze podnoście podkowy. Podkowy są mega ważne. Okej. Co my tu mamy?
Hello, come on in.
Hello, come on in. Innkeeper. Może wynająć pokój, e, napić się, dać mu napiwek, kupić zapasy. Na razie nie. Eee, list. O, zanieśliśmy mu list. Dobrze, tysiąc złota dostaliśmy. Eee, dajcie te pieniądze. Teraz odejdź stąd, zanim nas ktoś zauważy. Quest. Temple of Ba. Świątyni Ba. Eee. Eee. Okej, później o tym pogadamy, nie mam czasu teraz tego czytać. Eee... The Howling Moon, wyjący księżyc. Mm. Okej. Very nice. Okej, pogadajmy z...
Hello.
Hello! Nie, on nie powinien gadać, bo kto... Wybierzmy, wybierzmy człowieka, który będzie rozmawiał. Personali osobowość pięć. Okej. On, on nie daje się. Osobowość pięć. Osobowość pantofla. Osobowość szesnaście. Kleryk. Dajcie na tacę. Okej, on będzie gadał. Osobowość osiem, okej. Kleryk jest od gadania.
Greetings and salutations.
Greetings and salutations! Witam i salutuję. Mm, mm. Skills, masz umiejętności. Um...
O, bandyci. On identyfikuje nam rzeczy.
Greetings and salutations.
O nie. Ona nie chce z nami rozmawiać. Błagaj. O. O. Ubłagał ją. Dobra, tylko szybko. Znalazł nasz czas. Skills, co za umiejętności masz? Join. Co daje? Bonus do doświadczenia za trzy procent znowu. Nie, nie chcemy kolejnego bonusu.
Hey, you.
Ej, you! O! Co on daje? Zwiększa szczęście, tak? dwadzieścia do szczęścia do wszystkich tych. Wow. To jest niezłe, ale sobie jej nie weźmiemy. Eee, no super, super, super. Możemy, do, możemy sobie powiększyć drużynę.
Hey, you.
Pod warunkiem, że jesteśmy gotowi oddać troszeczkę złota. Mm, nie mam umiejętności, ale jestem dobrym towarzyszem. No to nie ma czasu na... Nie ma dla ciebie czasu, nie ma dla ciebie miejsca.
Greetings and salutations.
Witam i salutuję. Quest. Dokąd nas wysyłasz? Twoje miasto... Mm, nasze, atakowane przez gigantyczne pająki. Mhm. Okej. Zaraz wam pokażę, jak wygląda walka. Walka w tej grze jest the best. Be, the best, the bestiacka. The best. The best to fighto. Dobra, mamy... Nie mam biegłości. Przydałoby się wyszkolić naszych ludzi w tym. Dobra, nie szkodzi, jak się będziemy radzić. <laughs> Ale jestem zadowolony. O! Oh no! Strzelają do nas. Ci magowie! O, okej. Padają po jednej strzale, więc nie jest źle. O, ale nas strzelił! Ci niebiescy najgorsi. Ulecz go. Ulecz naszego maga. Jest! A! Jest! O, zsunie się zaraz. Kto do mnie strzela? Nice, G G. Okej, <laughs> okay, mamy. Ograbiliśmy jego ciało. Czekajcie, musimy sobie wziąć. O! Zaklęcie.
Czekają się teraz kropki na mapie. Nice. Strzelam do nich z łuku, żebyście nie wiedzieli. To są za odgłosy. Głośno. Okej, trzeba to zmienić. To szybko. Muzyka. Chill out muzyka.
Excellent, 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 excellent.
Okej, smooth. Dobra.
Got that one.
O nie. Jesteśmy ranni. Kto? Ale ich tam wyszło. O nie, mag nieprzytomny. Biegnij.
Healer! Healer!
Healer! O. O nie. A, i mam auto ten. Autobieganie mam włączone, dlatego ja tak. A, dobra. O, ale nas skopali. Boże. Drużyna zniszczona. Poszli. Walczyli z jakimiś magami, goblinami, skopani. Okej. To jest jak praca w tej, w jakiejś fabryce.
Enjoy your stay.
Okej. Wyspaliśmy się i lecimy. Odbijamy się kartą na zakładzie i lecimy dalej. Klepać doświadczenie. Tak to wygląda. Przez pierwsze, nie wiem, dużo poziomów. <laughs> Niekończące się. Wyrzynanie bezbronnych goblinów. Znaczy, no nie są tacy bezbronni. Potrzebujemy, każdy z naszych, naszych potrzebuje... Okej. Jak wszyscy już będą mieli łuki, to będzie dużo lepiej. Musimy wyszkolić naszego maga i naszego kleryka, żeby walczyli, strzelali z łuku. Czy tam z kuszy, czy czegokolwiek. Bo będzie źle. Jak będą mieli łuki, to już ta gra stanie się dziesięć procent ta tańsza, chciałem powiedzieć. Łatwiejsza. Będziemy mogli strzelać do każdego, rozwalić go z odległości, nie podchodząc, nie bawiąc się. O, coś spadło. Prawdę powiedziałem.
Got that one.
Got that one! Dorwałem go. Oh. Boże, temu co się dzieje? Kto tam w tyłek kopnął? Kim on jest? Okej, niżej, po prostu goblin. Okej, padło. Padło się. Fajnie się padło? Mam nadzieję. Ta muzyka jest taka głośna. Tutaj czasem jest ciszyłem przed momentem.
Okay, w tej grze w ogóle... Okej, ta muzyka nie ma wpływu na to, ona gra po prostu niezależnie od tego, czy mam opcję, czy nie. Nie szkodzi. Znaleźliśmy jakieś ciekawe przedmioty? E, nie mamy tutaj, o. Mhm. Nie. Nie. Nie ma nic dobrego, okej. Dobra. Co zrobić dalej? Ile nam brakuje do poziomu? Mm, poziom, poziom. Jeszcze czterysta. As. Kupę goblinów musimy wyrżnąć, że my cokolwiek dostaniemy. Zanim cokolwiek się pojawi, zanim cokolwiek będziemy mogli zrobić. Jesus. Jesus. Oh no. Okej. Potrzebujemy tarczy, potrzebujemy jakichś tych. Trzeba zarabiać. Człowiek tyra. Unikamy tego bez problemu. Okej, skończyły się nam magiczne pociski. Oh no.
Got that one.
Dowal mu!
Got that one.
Okej. O Jezus, ten nas zaklęciami jakiś fajny. Ten ma niebieskie szaty, jakiś mocniejszy. O nie, zaraz umrzemy. O nie!
Though eternity lies before thee, thy work in the land of the living is not done. Return.
No dobra, godzinę później. Godzinę później, panowie, jesteśmy. I panie. No dobra, okazało się, że nie zapisałem gry, więc straciłem cały ten postęp, który uczyniliśmy do tej pory, ale mamy swoją drużynę, wszystko jest po, po, po... tak jak być powinno. Eee, zabiliśmy kilka goblinów, zrobiliśmy level up, zdobyłem kilka questów eee, i jesteśmy teraz gotowi do level upa. Byłem też w zamku Iron Fist i wyszkoliłem naszą drużynę w łukach, także każdy z naszych e, wspaniałych dżentelmenów ma obiegłość, widzicie? Łuk, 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 bow, bow and bow. Pięknie. Wszyscy mają łuki, nawet kupiłem im łuki, więc wszyscy są zadowoleni. Teraz idziemy zlevel upować. Level up, level up, level up. Dobra. Mamy level upy. Więc teraz możemy wydać punkty. Jak się level upuje, jak się pyta? Eee, już mówię. Więc tak, na razie najważniejsze, co nas interesuje, to e, potrzebujemy rozbrajania pułapek, bo non-stop cała drużyna ginie podczas rozbrajania pułapek.
Greetings.
Eee, Spirit Magic nie. Jak to się uczyło? Eee, closed, zamknięte.
Closed. Greetings.
Expert Earth, nie.
Greetings.
Fire. Mniejsza, dobra. E, więc teraz mając to dopiero drugi poziom, możemy wydać w coś. E, będziemy potrzebowali ekspertu, został ekspert w łukach na pewno. Um, Body Magic, on dużo leczy, ale jeszcze więcej strzela. Więc weźmy sobie bow. Cyk, tak dwa razy zróbmy sobie. Wszystkim to samo rozwiniemy, bo to jest wręcz niezbędne, żeby wbić eksperta na łukach, będziemy szybciej wtedy przeładowywać. Um, tu strzał podwójnymi strzałami, dwoma strzałami naraz strzela na mistrzu, a do mistrza mamy, uuu, jeszcze daleko i daleko. W każdym razie, burmistrz bodajże. Byłem tu, pokazywałem wam to, czy nie?
Closed.
Zamknięte. Dupa, wszystko zamknięte. Um, za wcześnie rano jest, bo dopiero co, która jest? Dziewiąta rano. To już powinno być otwarte. Nie wiem, dlaczego nie zamknięte. Nie. Ratusza nie otworzyli. Jest goblińska twierdza, na którą skarżyli się mieszkańcy, że ciągle coś z niej tam wyłazi i, i ci gobliny tam mieszkają i ich prześladują i nie jest generalnie dobrze. Więc idziemy zleszyć gobliny. Bre. Okej. Jesteśmy. To było tutaj. Właśnie. Tu byliśmy, zdobyliśmy to. Teraz tutaj coś było? Okej. O nie, zaraził się czymś. O! <laughs> Fuck. Nie, te szczury.
I need assistance!
Szczury ich zjedzą zaraz.
Healer!
Zabij go, to jest jakiś król szczurów? Large, duży szczur.
Healer!
Duży szczur zje moją drużynę z drugiego poziomu. Oh no. Jesus, fuck. Okej, lecz go. <laughs> O. Nasze party składa się z samych mężczyzn. I wszyscy, i połowa z nich jest chora. O nie. Sausage Fest. To jest sausage party. Sausage party, okej. Trzeba obklikać ściany. To już jest taki... Przedtem mieliśmy jakiś taki otwarty świat, mogliśmy podróżować od jednego etapu do drugiego, a tutaj mamy już konkretne podziemia. Tutaj już nie ma zabawy, tu jest już hardcore. Widzieliście, duży szczur nas prawie zjadł. O, jakieś złoto, co to jest? To...
I don't know.
O, I don't know. Oh, I don't know. E, patrzy w dół. Coś jeszcze tu jest? Jakiś łeb gobliński. Okej, wszystko jest dobra.
Dara. Ci są jacyś, ci zarazili się jakimś. To jest wyjście. Tu jest zagadka. Oh no. Save. G G. Co się dzieje? Tu. What the fuck? Wyteleportowało mnie gdzieś. Okej, jeszcze raz. Trzy. Tu się otworzyło. To co, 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 co? Okej. To jest pierwsza bariera. Otworzyła się pierwsza bariera. Okej. Teraz E. O. Hasło jest. To jest hasło jakieś. Gdzie mam? Jakiś, znalazłem jakiś ten zwój.
Hmm.
Nie, to nie to.
I don't know.
To ten scroll.
I don't know.
I don't know. No, dajcie magowi, on może będzie wiedział.
Can't help you.
Nie.
Can't help you.
Nie, nikt nic nie wie. Nikt nic nie wie. O. Okej, całość się zresetowała. Trzy. Ach, to był błąd. Coś mi wydupiło. Nie, znowu szczury, znowu będę chory, znowu będę chory, nie. O nie. O. Nice, G G. Gdzie to jest? Co? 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 Wojownik niesie trzy ciała. Tylko on przytomny. To jest początek. Dobra, mam dosyć.
Let's get out of
Let's get out of here! Oh. O nie. Idziemy się... Idziemy to odespać, jesteśmy chorzy. A nie, nie mogę iść spać, bo oni będą... Oni są zarażeni. Muszę do świątyni. Kapłana.
Enjoy your stay.
Idziemy. O, tak, oni zarażeni. Fuck. Trudno, będą musieli to, to, będą musieli tak żyć. To jest ich życie od tej pory. Zarazili się czymś od szczura. Trzeba było umyć ręce, zanim się bawiłeś ze zwierzakiem. Bawi się ze, ze zwierzęciem, zawsze umyj ręce. Bły. <laughs> Tak wygląda w poniedziałek rano, jak się budzę. Tak, jestem w ten. W, so, w sobotę. Po imprezie. Okej, lecimy dalej. Co za gra? Z pewnością to jest jakieś hasło, ale nie chce mi się tego szukać. O Jezu, krzyki słyszę. Ale teraz nie musimy, czekajcie, możemy. Czekajcie, gdzie jestem? Tutaj. Tam mi się otworzyło to. Niech ja się tam wrócę. Jakiś list powinienem podnieść i przeczytać. Tu. Tylko nie, tylko nie szczury. Szczury są moją zagładą. Co to? <gasps> Te pijawki, one latające te. Okej, zniszczone. Ulecz go. Okej. Szamani, goblińscy są najgorsi. Ulecz go. Jest. O nie. Sypie się party. Party się sypie. Party w rozsypce.
Got that one.
Nie, te. Nietoperze mają najgorsze odgłosy.
Help! Ha, got that one.
Długo nie pożył. Frajerze. Goblin King, okej, dobra. Uciekamy stąd.
Let's get out of here!
Wojownik wszystkich znowu odwleka. <laughs> Znowu.
Luck be with you.
Okej. Kapłani zrobili swoje. Lecimy dalej. Ale uciekaj, patrzcie.
Zbiera skrzynki. Kto ma najwięcej szczęścia? piętnaście, dwanaście, dziewięć. Boże. Okej, okay, piętnaście. O! Nie była zaminowana.
I don't know.
I don't know.
Ah.
Ah.
Can't help you.
Can't help you. Okay. Okay. Coś się zgliczowało. Jest coś, jest coś. Uff. Okay. Dobra. Idziemy dalej. Pierwsze dwadzieścia trzydzieści poziomów tak właśnie tak wygląda. Idziemy do podziemia, ekspimy. Jak już nie mamy siły, wracamy, śpimy albo idziemy do kapłana. Nie, ten chory. Fuck. Ucieczka. A jeszcze strzelaj, jak uciekasz. Jeszcze strzelaj, jak uciekasz. Jeszcze strzelaj trochę. Okej. Ja się dzisiaj nasyciłem swoją żądzę podróży. To był Might and Magic. Um, The Mandate of Heaven. Um, wiele dobrych wspomnień mam. Wiele dobrych wspomnień. Z bratem, z kolegą graliśmy. Um, coś wspaniałego. Coś bardzo, bardzo fajnego. Dzisiaj ta gra wygląda jak psia kupa, wiadomo. Grafika nie ta, grywalność nie ta, mechanika nie ta. Aczkolwiek fabuła i samo rdzeń gry myślę, że dalej jest dobre, dalej, mm, dalej ma coś w sobie. Zdecydowanie. Jeżeli szukacie dobrego, oldschoolowego e, R P G, to to jest gra dla was. Zdecydowanie. Zdecydowanie. Jeżeli wam umknęła gdzieś tam lub nie mieliście szansy nigdy zagrać, to jest to. To jest to. Ja się będę wyłączał. Ode mnie to już na tyle. E, wrzuć swój komentarz, co uważasz, co myślisz. E, oceń film łapką w górę lub w dół. E, zasubskrybuj, jeżeli jesteś po raz pierwszy. Ode mnie to na tyle. Zobaczę się z wami później, w innym czasie, w innym terminie. Do usłyszenia. Na razie. <laughs>